Masz wiadomość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, czwórka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Sąd ostateczny. Wynik, odpowiedź, rada. Siódemka monet. Sedno, czwórka kielichów. To jest takie emocjonalne nasycenie, znużenie, przesyt. To jest czekanie w niewiadomej. Czwórka kielichów przedstawia malkontenta, który nie wie, co ma zrobić. Albo ma i nie wie, co ma z tym zrobić. W człowieku coś się kłębi, coś się tarmosi, coś go ogranicza. To może być częściowa izolacja. Człowiek ma brak wiary w dalszą przyszłość albo ma brak wiary. To była pomyłka, z której trzeba wyciągnąć wnioski. To jest również rozczarowanie miłosne. Należy śmiało spojrzeć w przyszłość, zobaczyć nowe możliwości, wziąć się w garść. A przede wszystkim nie zamykać się, bo to będzie duży błąd. Co wychodzi naprzeciw? Sąd ostateczny. Przede wszystkim wyzwól samego siebie. To jest również niechęć do zmiany i trwanie w starych przyzwyczajeniach i układach. Te układy mogą uwierać, ale człowiek wytrzymuje. To jest również lęk przed popełnieniem błędu. Ta osoba czuje gorycz, niepokój. To może być gorycz z niepotrzebnego przebudzenia. Nie trwaj w poczuciu winy, bo nie jesteś winny. Nie obciążaj siebie, bo to nic nie da. To przebudzenie jest po to, aby prawidłowo zamknąć temat, który był prawdopodobnie nieelegancko zamknięty. Tutaj nie ma porozumienia. Ta osoba nie wie, co ma zrobić. Co dalej? Wynik, odpowiedź, rada, siódemka denarów. Odpowiedź masz tutaj. To jest również bilans strat i zysków. Na pewno coś zostało zasiane, ale ziarno jest dopiero w ziemi. To jest czas. I od człowieka będzie zależało, jak wykorzysta ten czas na utrzymanie związku. Ludzie nie zdają sobie sprawy, że krzywdzące sądy wydają w pośpiechu. A przede wszystkim trzeba sobie coś uświadomić. Czego oczekujemy od strony przeciwnej i czy jest warta, aby na nią czekać.
Postaw na siebie, bo życie ci przyleci, a później będzie żal. A tego ci nie życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję, Klara Tarot. Dbaj o siebie.